Dzień dobry, witam Was serdecznie w karcie Rady Dnia. Dzisiaj mamy dziewiątego października, środę. Rozpoczynamy jak zawsze od barana, kończymy na rybach, kolejność astrologiczna, karta rada z tarota, później wiadomość od Waszej osoby, pierwsza osoba, która przychodzi Wam do głowy i proszę zadać sobie w głowie pytanie, które wymaga odpowiedzi tak lub nie. Ja dopasowałam tutaj trzy kryształy, karty do nich. Zobaczymy, co karty mają do powiedzenia na ten temat. Dobrze, to zaczynamy. Baran na dziś. Dwójka mieczy. Słuchajcie, tutaj mamy niezdecydowaną wiedźmę. Ech. Dwójka mieczy jest kartą niejasności, niepewności, błądzenia we mgle. Ja zawsze mówię, że kiedy nie musimy podjąć decyzji, to nie podejmować, yy, poczekać chwilę, przemyśleć. Pamiętajcie, w dwójce mieczy szukamy odpowiedzi w sobie, nie na zewnątrz, bo albo obie są opcje takie same, albo te drogi, no, niewiele o nich wiemy. O, to jest karta błądzenia we mgle. Zatem co my robimy? Zwracamy się do wewnątrz. Tutaj jest napisane: obudź się, czego tak naprawdę pragniesz. Czyli nie starajcie się jakby dopasować czynników, e, inaczej, dopasowywać siebie do czynników zewnętrznych. Starajcie się gdzieś tam zaufać sobie, zaufać swojemu sercu i wybrać to, czego naprawdę pragniecie, a wierzę, że droga się do tego znajdzie. Wiecie, jak ja zawsze to widzę tutaj, w tej dwójce mieczy? Kiedy jesteśmy w jakimś mieście, no i nie wiem, zawsze w jakimś mieście jest jakaś wieża, tak? No załóżmy, że yy, chcemy do niej dojść, a jesteśmy na drugim końcu miasta. No to co będziemy robić, nie? Będziemy patrzeć pod nogi i szukać drogi, czy będziemy patrzeć z daleka na tę wieżę yy, i gdzieś tam droga się do niej znajdzie zawsze, nie? No bo widzimy ją na horyzoncie, no to tak będziemy uliczkami szli, żeby do niej dojść. Więc to jest właśnie to. Ja muszę mieć to pragnienie, ja muszę mieć ten cel, a droga się znajdzie. Wiadomość od Waszej osoby, życzę Ci dobrze. Byk na dziś. Pustelnik. To może być panna zodiakalna, która dzisiaj gdzieś się wokół Was zaznacza, ale tutaj jest napisane, że są pewne rzeczy, które musisz zrobić na własną rękę. Zatem z kartą pustelnika uważam, że należy postawić dzisiaj na indywidualność, na autentyczność siebie i swoich pragnień. To jest karta, która ewidentnie mówi, że musisz polegać na sobie. Zobaczcie, tutaj ta kobieta, ona szuka odpowiedzi w wahadełku, ale to wahadełko najprawdopodobniej tych odpowiedzi nie przynosi. Zatem co musi zrobić? Zaufać sobie i po prostu zadziałać gdzieś tam w zgodzie ze sobą. No pustelnik zachęca do tego, aby być autentycznym. Myślę, że dzisiaj warto też odbodźcować się tak zwanie, czyli no, wyłączyć telefon, nie spędzać czasu z ludźmi, przemyśleć pewne rzeczy, szukać odpowiedzi w sobie. Wiadomość od Waszej osoby? Tak, to już za późno. Bliźnięta na dziś, osiem mieczy. Przestań tyle myśleć i po prostu zrób to. <laughs> Taka tutaj jest podpowiedź, słuchajcie. No to jest karta, która ewidentnie gdzieś tam się z Wami kojarzy, bo to jest Jowisz w bliźniętach, tak? No i zdecydowany Jowisz, konkretny, bo strzelcy zawsze wiedzą, <laughs> czego chcą i mają zawsze rację. Bliźnięta, które po prostu W każdą stronę, yy, prawda, są ciągnięte przez różne opinie. Zatem z ósemką mieczy nie sabotujcie siebie i swoich działań. Karty pokazują, żeby nie myśleć nadmiernie po prostu. Jeżeli macie coś do zrobienia, zróbcie to i tyle, bo zabieracie sobie przestrzeń, czas i siłę sprawczą poprzez nadmierne myślenie o czymś. Możecie chcieć ważyć każdą opcję, roztrząsać. Nie ma sensu w ogóle. Po prostu przestań myśleć i zrób to. Taka jest rada dla Was dzisiaj, czyli pokonaj swoje myślenie. Co może być dla Was trudne, bo Wy jesteście znakiem powietrza. Wiadomość od Waszej osoby: nie ufam Ci. Rak na dziś, król buław, to może być lew zodiakalny, który gdzieś tam się wokół Was zaznacza. Powiem tak, normalnie król buław najczęściej w karcie Rady Dnia pokazuje mi relację z jakimś mężczyzną ważnym w Waszym otoczeniu, w najbliższym otoczeniu. Natomiast wzięłam też te talii nie bez powodu, tak zakładam, więc gdzieś tam pokierujemy się tym, co jest tutaj napisane. I tutaj jest napisane, aby tak mocno świecić swoim wewnętrznym światłem, żeby gdzieś tam inni dostrzegali to i podążali za nami. Czyli najzwyczajniej bądź inspiracją dla innych, tak? Natomiast król buław najczęściej pokazuje mi, że tak, że mamy siłę sprawczą, że możemy sobie stawiać wysokie cele, że poprzez zaangażowanie w nasze życie i w nasze sprawy jesteśmy w stanie sobie zrealizować dzisiaj wszystko. Co więcej, z królem buław faktycznie możemy zainspirować innych, więc tutaj naprawdę warto w taką energię wejść. Może taka inspiracja pojawi się wokół Was, kogoś, ktoś, kogo będziecie chcieli właśnie tak śledzić troszkę, iść za jego światłem. No czasem tak jest, słuchajcie, my czasem naprawdę potrzebujemy inspiracji z otoczenia. I tu nie chodzi o to, żeby się na kogoś kreować, czy kogoś udawać, tylko po prostu czasem jakaś mądra rada, czasem widzimy, jak ktoś, nie wiem, jest zakochany w sobie i to nas też może zainspirować do tego, żeby nawiązać głębszą relację z samym sobą. Wiadomość od Waszej osoby. Wiem, że mamy połączenie dusz, tak? Jakiś kontrakt dusz może, połączenie dusz. Dobra. A lew na dziś... U, odwrócona karta rycerza buław. Tutaj strzelec się może zarysować niekoniecznie pozytywnie dzisiaj wokół Was. I teraz tak, rycerz buław, czasem trzeba nagiąć pewne reguły. No zobaczcie, tutaj dziewczyna po prostu ucieka przez okno, nie? <laughs> To jest karta, która ogólnie mówi: szukaj ekscytacji w swoim życiu, szukaj drogi, która wnosi tę ekscytację, ale dla Ciebie, nie dla innych. Bo rycerz buław odwrócony bardzo często pokazuje mi, że my poddajemy się presji. Że my jakby robimy pewne rzeczy nie dla siebie, żeby właśnie czuć pasję, a robimy to ze względu na to, że chcemy się jakoś pokazać przed otoczeniem, że chcemy być odbierani w taki, a nie inny sposób i pojawia się presja i brak autentyczności. Zatem dzisiaj proszę na to zwrócić uwagę. Jeżeli macie zaplanowane jakieś takie krótkotrwałe podróże, Rycerz Buław mówi, że tutaj trzeba troszkę jeszcze się nad tym postarać, no właśnie, może nagiąć pewne reguły, bo nie musi wszystko się realizować zgodnie z planem. Wiadomość od Waszej osoby, nie wiem co powiedzieć. No okej. <laughs> Panna na dziś, Rydwan. To może być rak zodiakalny, relacja z osobą spod znaku raka. Ale tutaj Rydwan yy, dosłownie mówi, nigdy, nigdzie nie dotrzesz, jeżeli będziesz ciągle stać w miejscu.
Także zobaczcie, ten ślimaczek tutaj, nie? Czasem lepiej naprawdę powolutku, ale ruszać do przodu i robić jeden krok na raz, niż stać w miejscu. To jest tutaj bardzo ważne. Zatem karta Rydwanu rzeczywiście zachęca Was do tego, aby swoje plany wdrażać w życie. Bo pamiętajcie, Rydwan to rak. Ja raka nie kojarzę z działaniem, umówmy się, raki też, no, czy kraby, jak ktoś tam chodzi do tyłu, nie? Jest coś takiego, czy nie? Więc tutaj ym, często z tym Rydwanem się mówi, no, że tak, to jest podróż, to jest plan, to jest działanie. I ja tego nie widzę, bo tutaj dużo się mówi, dużo się wyobraża, ale niewiele się robi. Zatem tutaj faktycznie karty zachęcają, żeby w końcu zrobić jakiś krok, gdzieś pojechać, coś zrobić, przede wszystkim pojechać, ale pamiętajcie, czasem lepiej robić naprawdę malutki progres, ale to jest lepsze ciągle niż stać w miejscu. Zatem to jest jakaś zachęta dla Was. Wiadomość od Waszej osoby, cieszę się, że to już koniec. Waga na dziś. Wszystkiego dobrego dla wagi, która dzisiaj ma urodziny i mnie słucha, jeżeli taka tutaj się znajduje. Słuchajcie, siódemka buław dla Was. I teraz tak, dzisiaj możecie mierzyć się z opozycją, z krytyką, możecie mieć wrażenie, że ktoś podważa Was, Wasze opinie i to jest okej, bo to może być zdrowa krytyka. Tutaj jest nawet napisane, że mm, w takim wolnym tłumaczeniu, że no tutaj to jest karta wiedźm, czarownic, tak? Że inne czarownice gdzieś tam dobrze, że, że muszą Cię gdzieś tam konfrontować, stawiać w pionie. Poczekajcie, dajcie mi sekundę, proszę. Okej. A zatem tutaj teraz tak, jeżeli jest jakieś zdanie krytyki z otoczenia, jeżeli macie wrażenie, że są jakieś opinie, z którymi się nie zgadzacie albo ktoś nie zgadza się z Wami, no zdecydowanie ta karta Was akurat będzie uczyć asertywności, bo to jest Mars w lwie, czyli to bardzo daleko do Was, nie? No to mówi się, że wagi są najmniej asertywnym znakiem obok ryb. Więc tutaj ta siódemka buław zachęca do tego, aby jednak być osobą asertywną. Natomiast jeżeli rzeczywiście konstruktywna krytyka się pojawia w otoczeniu, co może być trudne do rozróżnienia, no to tutaj warto jednak się temu przyjrzeć, może trochę refleksji snuć, nie? Czemu ktoś taką opinię wyraża. Czasem jest tak z siódemką buław, że to my sami próbujemy siebie przekonać do pewnych rzeczy, bo podjęliśmy na przykład jakąś decyzję i teraz sami gdzieś tam siebie piłujemy. No tutaj zdecydowanie ja myślę, że siódemka buław, mimo że Mars w lwie, to ja zawsze zachęcam tutaj do pewnej refleksji. Czy ta krytyka ma jakby sens, czy, czy, czy to, że my się zmuszamy do czegoś ma sens, z czego to wynika. Wiadomość od Waszej osoby. Zostawienie Cię, opuszczenie Cię bolało mnie także. Skorpion na dziś. Czekajcie, to ta karta była odwrócona w takim razie. Mamy głupca. Mm, tutaj tak, głupiec w pozycji prostej. Wykorzystaj szansę. Każdy yy, poranek jest nowym początkiem. Natomiast mamy głupca w odwrocie, więc teraz tak, z baranem zodiakalnym dzisiaj Wam może nie do końca być po drodze. Karty pokazują, że tutaj z tym głupcem możecie mieć właśnie problem z tym, żeby coś zostawić, coś odciąć, żeby wykorzystać ten poranek jako nowy dzień. Karta głupca ogólnie mówi: uważaj na nieprzemyślane działania, uważaj, nie pal mostów za sobą, nie rób ryzykownych zachowań, ale też uważaj, żeby nie zatrzymać się w miejscu, bo brakuje Ci odwagi. Zatem tutaj no nie jest to prywatne czytanie, więc muszę powiedzieć o wszystkich opcjach. Bo czasem głupiec w odwrocie mi pokazuje tak nieprzemyślane, głupie decyzje, które prowadzą nas później do takich konsekwencji. My nie chcemy słyszeć głosów z otoczenia, my udajemy, że nie, że nic złego się nie wydarzy, tak? I robimy coś, co jest strasznie głupie po prostu i będzie miało tylko złe konsekwencje, ale czasem trzeba się nauczyć na błędach swoich, nie? Jak nie potrafimy na cudzych. Natomiast karta głupca w, w odwrocie bardzo często też mi pokazuje, że ktoś się boi zaryzykować, że ktoś e, wstrzymuje się w tym, żeby wskoczyć w nieznane, nie daje sobie tej nowej szansy. Zatem w zależności, po której stronie jesteście, no albo trzeba Wam trochę więcej odwagi, ale tutaj to muszą być przemyślane działania, tak? Czyli nowy początek, ale przemyślany, zdecydowanie. Wiadomość od Waszej osoby. Mm, nigdy nie patrzyłem na Ciebie w ten sposób. Te karty razem mogą też mówić o tym, że ktoś wcale nie traktował Was poważnie. Dobrze, e, idziemy dalej. E, strzelec na dziś mamy asa buław. Słuchajcie, kiedy ja widzę asa buław, to zawsze myślę o jakiejś ponętnej, gorącej chwili z kimś. Bo to jest karta dla mnie bardzo mocno seksualności, ona mi to bardzo często zaznacza. Ale jeżeli nie chodzi o relacje, to chodzi o nas. I to jest ta sama energia seksualna, to jest ta sama energia, która daje nam pasję, która nas napędza, to jest ta energia życia. I tutaj jest napisane, e, nie widzisz, jak twoja pasja powoduje, że po prostu promieniejesz? Czyli dzisiaj mam wrażenie, jesteście fajnie w swojej energii, warto iść za tym głosem pasji, warto sobie pozwolić na naturalność swoich pragnień, może zrobić coś spontanicznego. As buław zawsze wnosi też okazję do tego, żeby zrobić coś szalonego. No taką macie dzisiaj energię, więc tutaj korzystajcie. Wiadomość od waszej osoby, nie jesteś częścią mojego planu. Koziorożec na dziś, piątka mieczy, tutaj jest napisane dosłownie, nie możesz mieć zawsze racji. Słuchajcie, ja Wam powiem, że już poznałam ty tyle koziorożców, po prostu tyle, mam, no szczególnie mężczyzn, ale też kobiet w moim otoczeniu. No i muszę przyznać, że koziorożce, które mają gdzieś tam Merkury, Mars lub Wenus, nie daj Boże Księżyc w Strzelcu, to są najbardziej przemądrzałe osoby, jakie poznałam, które myślą, że mają zawsze rację. No to właśnie, no to nie możecie mieć zawsze racji, nie? No tutaj tak jest napisane. Słuchajcie, piątka mieczy z kartą konfliktu, tak? Tutaj ta kobieta, ona wolała się pokłócić ze znajomymi a, i gdzieś tam po prostu dociskać ich i stracić te relacje. I te konflikty zawsze po prostu, no często my się nie pozbieramy po tych konfliktach, ale ona tak bardzo chciała mieć rację, że wolała po prostu wygrać w kłótni, przy czym później sprawdza w telefonie, no nie miała nawet racji, nie? <laughs> Więc musicie uważać, bo po pierwsze istnieje zagrożenie konfliktu, które, albo w ogóle taka sytuacja, bo to nie musi być konflikt z innymi, no tutaj są inne osoby, ale czasem w piątce mieczy jest tak, że my się uprzemy na kogoś lub na coś i tu jest gra nie warta świeczki. Od początku tutaj to nie wyjdzie, mamy jakieś błędne założenie na temat tejże osoby, tejże relacji, tejże sytuacji, straty przewyższą zyski. Zatem dzisiaj mierzcie, no właśnie, zastanówcie się, czy straty nie przewyższą zysków tego, w co się gdzieś tam angażujecie. Piątka mieczy, pamiętajcie, nie możecie mieć zawsze racji, więc dzisiaj też warto się nie upierać, bo może tej racji nie macie, tak? Więc tutaj trzeba no, trochę pokory i, i kroków wstecz, zanim gdzieś tam wejdziecie w jakiś konflikt czy wymianę zdań.
Ale piątka mieczy jest też kartą, która mówi o tym, że nie warto się mścić, pamiętajcie, bo nie patrząc już na to, co tutaj jest, możecie czuć się źle potraktowani, możecie y, czuć się, mm, no ogólnie, nie wiem, czy ze względu na relacje z innymi, czy nie, ale możecie być w poczuciu porażki. Zatem tutaj z piątki mieczy trzeba się uleczyć po prostu, bo to jest taka energia, która najmocniej w całym tarocie ciągnie w dół. Tu jest chciwość, tu jest zazdrość, tu jest zemsta, tu są kłótnie, to, to jest bardzo niezdrowa energia. Z tego trzeba się oczyścić i iść dalej. Wiadomość od Waszej osoby. Skupiłam się na Tobie zamiast na moim bólu. Czyli ktoś na Was może projektować pewne rzeczy, albo na przykład ktoś nie chce przepracować pewnych traum, no to woli w relację z Wami wskoczyć. Wodnik na dziś. Dziewięć mieczy. Trochę stresiku tutaj jest. Um, No i tutaj jest napisane, że my czasem wszyscy dajemy się ponieść zmartwieniom, tak? Tu jest bezsenność pokazana. Dziewiątka mieczy najczęściej pokazuje mi, że ktoś zamęcza się pewną myślą i to najczęściej jest wynikiem tego, że albo myślimy o przeszłości, której zmienić nie możemy, albo myślimy o przeszłości, która jest tak niepewna, że nie ma jasnych odpowiedzi. Co można zrobić? Być tu i teraz. Ja uważam, że no tak, no widać jakieś zmartwienia, tak? Widać jakieś troski. Czy warto w to wchodzić? Nie, bo i tak nic nie wymyślicie, poczekajcie, aż coś się wydarzy. Najczęściej taka tutaj jest rada. Ten stres to tak jakby podwójnie będziecie przeżywać tę sytuację. Nie ma sensu. Być może nawet to się nie wydarzy, o czym myślicie, bo my zawsze w dziewiątce mieczy fatalizujemy i widzimy te najgorsze zakończenia. Karta dziewiątki mieczy mówi też o pewnych obsesyjnych myślach, zatem tutaj, no to, to jest wasza energia, wodniki, no umówmy się, miecze, nie? Trochę z tej głowy trzeba wyjść po prostu. Szukajcie sposobu. Może sport, może, nie wiem, jakieś malowanie czegoś, rysowanie, są jakieś takie kolorowanki odstresowujące dla dorosłych. Warto wyjść z głowy po prostu, bo to jest nieproduktywne myślenie. Wiadomość od waszej osoby, czasem słyszę twój głos. I rybki na dzisiaj, karta gwiazdy, przepiękna karta gwiazdy. To może być wodnik zodiakalny, który gdzieś tam się dzisiaj wokół was zaznacza, ale tutaj jest napisane, żeby mieć wiarę w to, że wszystko zostanie uleczone, bo nie zapominajmy, że karta gwiazdy jest po wieży, czyli coś musi najpierw runąć, nie? Żeby w ogóle, żebyśmy się pojawili w takim miejscu, gdzie nie ma nic i my potrzebujemy tej nadziei i ta gwiazda pojawia się z tą nadzieją. Ale ogólnie karta gwiazdy jest bardzo sympatyczną, fajną kartą, bo to rzeczywiście mówi o tym, że wszystko się ulecza, wszystko będzie dobrze, e, że, że nowa ścieżka, którą wybierasz, jest dla Ciebie. Natomiast już nie patrząc na tę kartę, pamiętajcie, karta gwiazdy jako karta dnia zawsze pokazuje mi, że to, co się dzisiaj zadzieje, nie jest przypadkowe. Żeby zwrócić uwagę na to, z jakimi ludźmi się poruszamy, kto się pojawia na naszej drodze, w jakim miejscu, w jakim czasie, bo tam są jakieś okazje za tym, najzwyczajniej. Albo wszechświat chce nam coś przekazać, gwiazdy są dla Was w sprzyjającym układzie dziś. Wiadomość od Waszej osoby, ciągle widzę Ciebie stojącego, stojącą tam. Dobrze, idziemy do Wasze tak lub nie. Kryształ numer jeden, Wasze tak lub nie na dziś.
Tu jest za dużo wyobrażeń. To jest jedna z opcji. To, o czym myślicie, to jest jedna z opcji, ale tu jest za dużo romantyzowania lub za dużo strachu. Więc ja bym powiedziała, z siódemką y, kielichów to są takie mrzonki marzenia, więc ja bym powiedziała, że tak. Mm, za dużo przypuszczeń macie. To, w jaki sposób wy widzicie tę sytuację, nie do końca się pokrywa z prawdą. Może tak, ale jest to jedna z opcji. Czyli powiedziałabym tak częściowo. <laughs> Kryształ numer dwa. Nie. Czwórka kielichów mówi, że nie. I kryształ numer trzy. U, co my tu mamy? Piątka buław. Słuchajcie, z piątką buław jest tak, że może być tak, jak najbardziej, ale o to się trzeba postarać. Tutaj trzeba sobie coś wywalczyć. Natomiast jesteśmy w stanie z piątką buław się gdzieś przecisnąć. Zatem uważam, że, że tak. No to tyle. Wszystkiego dobrego. Dzięki za wysłuchanie. Pozdrawiam.